Master Wayne. Thermal imaging is showing me 24 hostiles on the third floor. Why don't I drop you off on the second?
Zbliżające się święta to czas odpoczynku, a kilka wolnych chwil spędzić można na przykład w kinie. Szczególnie, że już w poniedziałek i we wtorek pojawią się dwa pokazy przedpremierowe.
Multikino przygotowało bardzo ciekawe przedpremiery. Otóż w poniedziałek świąteczny i wtorek po świętach w Multikinie będzie można zobaczyć przedpremierowo film Batman, Superman, Świt Sprawiedliwości oraz Kung Fu Panda 3. Oba te filmy w wersji 2D i w 3D tylko w Multikinie przez cały dzień. Batman, Superman, no to znów nasi ulubieni superbohaterowie z amerykańskich komiksów. Tym razem pokazany jest konflikt między tymi bohaterami, ale oczywiście wspólny wróg będzie ich musiał połączyć, aby znów ratowali ludzkość. Natomiast Kung Fu Panda 3 to ulubiona bajka naszych najmłodszych widzów, ale też całych rodzin. To film familijny. Ten film też właśnie w wersji 3D, bardzo fajnie zrobiona animacja opowiadająca o naszym głównym bohaterze Po, który spotyka swego dawno zaginionego ojca i obaj wyruszają do sekretnej krainy pand, gdzie poznają nowych, przezabawnych bohaterów. Gdy nadprzyrodzony złoczyńca Kai zaczyna pustoszyć całe Chiny, pokonując wszystkich mistrzów kung fu, Po musi dokonać niemożliwego. Musi wytrenować całą wioskę swoich rozbrykanych, niezdarnych współbraci, by utworzyli drużynę niepokonanych Kung Fu Pand. Przedpremierowe seanse, tak jak wspomniałem, w poniedziałek i wtorek, natomiast te filmy wchodzą już na stałe do repertuaru naszego od 1 kwietnia. Serdecznie zapraszam.
Pójdź ze mną. W górach leży tajemna wioska Pand. Wow. Witaj w domu, synu.
Wyglądasz jak ja, tylko jesteś mniejszy. Jesteś jak ja, tylko starsza.
Oj, słodziaczek.
Na koniec jeszcze krótka informacja dla fanów Batmana. Otóż 15 kwietnia mamy Noc Batmana. Myślę, że bardzo, bardzo ciekawy maraton. Wiele osób o ten maraton nas dopytywało. No i udało się w połowie kwietnia taki maraton w Multikinie. O szczegółach tego maratonu jeszcze będziemy informować na antenie telewizji Winogradzkiej.
Przypominamy, Batman kontra Superman, Świt Sprawiedliwości w reżyserii Zacka Snydera, twórcy takich filmów jak Świt Żywych Trupów i 300. Obejrzeć będzie można już w poniedziałek wielkanocny, a Kung Fu Pandę we wtorek 29 marca. Szczegóły na www.multikino.pl.
Ty chyba żartujesz!
Czyli ty jesteś smoczy bojownik, tak?
Może darujmy sobie to pitu-pitu.
Niebawem się przekona.
O, pitu-pitu!
Ale
Pitu, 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 pit.
Zaraz!
Pitu, pitu!
Musimy się tam wkręcić.
Ale mistrz Shifu powiedział...
Czy ty się boisz, czy co? Nawet mistrz grzebienia tam idzie. Się pogrzebać.